Cześć, witajcie, z tej strony Mangetsu i znalazłem się w dosyć dziwnej sytuacji. Jestem w jakimś damskim pokoju japońskim, zobaczcie jaki regał.
サンさん、お茶っ 葉どこの引 き出し の中？
I słuchajcie, japoński tu wydobywa się z, z tych drzwi.
あ、これね。
A mogę tu przejść? Wow, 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 to może nie teraz.
量は こんな。
Wszystko dobrze?
ええ。
No, no dobra, okej, bez, bez spoilerów. Jeszcze słodycze nam weźmie. No dobra, czyli szykuje się randka z jakąś kobietą w Japonii.
ねえ、覗かな いでよ。
Co tam za oknem jest? O co tu chodzi? O, kaktus mamy tutaj, kaktus. Wow, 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 co, co się stało?
いないのかな。
Nikogo nie ma. Jestem, jestem, jestem tutaj. Halo, otwieram ci drzwi.
開けてください。
F B I, open up. Otwieramy jej drzwi. No i wchodzi, cała na biało.
いらっしゃ
<laughs> Co tam wzięła? Herbatkę i poki wzięła.
い。開 けてくれてありがとう。
Mmm, dobre. Mogę to wziąć?
こぼさないように 慎重にと。
No, otworzyłem ci. Się ubrała, ale ma fajne skarpety, fajne stopy.
私のため に 来 てくれて 嬉しいです。こちらで座ってお話ししましょう。
Uuu. Chcesz ze mną pogadać? Przyznam ci szczerze, że jesteś dosyć... Nie, dobra, Mangi, nie rób takiego kontentu. Ma tu jakieś różne rzeczy.
こっ ちです。
Co, co mi pokazujesz? Piątkę chcesz? Masz piątkę. Żółwik. <laughs> Co jest? Ej, zabrałem! Chyba nie ma opcji. <laughs> Dobra, chyba nas nie przestanie tutaj maltretować. Siadamy w takim razie z nią. Zobaczymy, co ona nam powie. Czego się od nas chce i wygląda na to, że ta randka może być dosyć ciekawa.
男の人が私の部屋に入ったの初 めてなの。
Cześć. To pierwszy raz?
見ないでくださいね。
No, dobra, spoko. Nie będę stary.
それでね、参 考書 でわからないところを教えてほしいの。
Mój stary, nie ma mojego starego. A gdzie ty się patrzysz w ogóle? Za mnie się patrzysz? Mówisz do mnie czy koło mnie? Co? Proszę powiedz mi tak, nie. Nie, nie chcemy ci mówić.
あー、でも、お願いします。
No dobra, no.
参考書を持ってきますので、少し待って てく ださい。
Przyniesie książkę, mam poczekać. No tam jest dużo tych książek, jak widziałem, różne komiksy. A, ale ma podest w ogóle. Z jakie ty masz zdjęcia w tym pokoju? Co to za zdjęcia są?
どこだ ったかしら。
Mnie tam nie obchodzą twoje rzeczy. Który mamy rok w ogóle? Czy to jest dwa tysiące trzydziesty drugi? Wow, kalendarz mogę wziąć. Tu jest ołówek. Może spróbuję coś zapisać. To jest może Death Note. Death Note? Niekoniecznie, to jest po prostu note. Niestety nie mogę pisać, to może tym długopisem. Yy, dawaj, dawaj, dawaj. Może chwycę jak normalny człowiek. Adam. Bym umarł wtedy. Ja bym chciał wziąć te poki. A mogę się napić? Niekoniecznie. To są chyba jakieś podręczniki japońskie. Yy, kaktus.
え、
Czy wy myślicie o tym samym co ja? A co gdyby... <laughs> No, widać, że jest odporna.
あれ
No nieważne. I co, mam jej pomóc tam się dostać? O, widzę, że dwie rzeczy. Mogę jej pomóc tam coś wziąć? Widzę, widzę, widzę. Wybierz to, wybierz mnie.
えっあ、これかな。
No to jest to, dokładnie. Ale szybko wzięła, szybko sobie z tym poradziła. Ja chciałem ci to podać na przykład.
これ、これです。
O kurde, nie mogę wziąć jednej książki.
ありました。
To!
せーの。
Masz, masz, twoje. Na pewno nie chcesz poczytać czegoś innego? Całej sagi Wiedźmina?
えっと。
Jakieś pluszaka też tu masz.
うん。
Czego tam szukasz w tym podręczniku? Bo ona chce się z nami pouczyć ewidentnie.
あ、ここ、ここです。
Pouczyć! Co tam znalazłeś? Kokodesu. Ym, jakby...
西洋の挨 拶方法を答えなさい。
Nie umiem hebrajskiego, przepraszam.
ってことだから、キ スで 合って ま すか？
No przecież nic tu nie ma, tu gdzie pokazujesz, tu. No i, i nic tu nie widać, co ty? Yy, tak?
そうですよね。よかったです。
Uhu. No to widzę, że się ucieszyła aż z wrażenia.
私って すごい。次は別の問題にチャレンジしてみます。
Jakieś inne pytanie? Yy, jak wiemy, w telewizji są przeróżne reklamy, na przykład na ból gardła. Gardło się wtedy podświetla i zawsze tam taka kapsułka magicznie trafia i leczy i wiecie, i się robi z czerwonego niebieskie. Więc wydaje mi się, że w tym momencie ta kobieta również jest w bardzo dobrej kondycji. I na przykład...
やだ。
Czy, czy ja się zamieniam w jakiegoś oblecha? Nie, ja chcę stąd wyjść. Chcę stąd wyjść. Dajmy się dziewczynie uczyć może, co? Niech się pouczy w spokoju, spokojnie.
うん、ここがこうなって。
Poucz się.
はあ、
To znaczy...
ちょっと休憩したいな。
Serio? Będziesz teraz spała?
いい ですよね。
Masz obcego gościa w domu! Czemu idziesz spać? Wiesz co? Tak nie przystoi kobiecie.
眠くなってきちゃった。
Zobaczcie, stopy są. Mm. O, mogę zrobić zdjęcie stóp. <laughs> Moje. Co ty masz jeszcze w tym pokoju? Bardzo ładne zdjęcie. Przedstawia pomost, jakiś most, pomost. Znowu kaktus, dużo masz kaktusów tutaj. Widzę, że są jeszcze jakieś aparaty. Mogę to sobie wziąć? Mogę, ale niekoniecznie działa. Au! To nie był dobry pomysł, żeby bić w gogle. Dużo również podręczników jakichś. Wszystkie się biorą naraz. A co masz w torebce? Torebka. E, nie można. Dobra, to skoro ona poszła spać, światło gasimy. A nawet się nie pali. Otwieramy drzwi, nawet nie możemy. I... Matko bosko, gdzie tu są schody? Jak wyjść z tego domu? Ue! Ym, oglądaliście kiedyś film Interstellar? Była tam pewna scena, gdzie wszystko działo się za regałami i był kod podawany. Morsem tam bodajże było coś po podawane, pukane. To my jesteśmy teraz, odwzorowujemy tę scenę. Interstellar, córko, mam kod na uratowanie ziemi. Mi. To nigdy nie było prostsze. Jezu, wreszcie wstaje chyba.
まだ眠い。
Wciąż jest śpiąca. Wiesz co, no ja nic nie poradzę, no.
ストレッチ、ストレッチ、
Stopy, stopy. Kto robi rozgrzewkę od razu po wstaniu? Nie, nie rozumiem.
腹筋できるかな。
Hmm.
い、
<laughs> Co jest?
に、い、
<laughs> Nauka liczenia. Ja chcę skoczyć przez okno, jak to widzę. Co tu się dzieje? A gdyby tak... I... Jestem psycholem.
いっぱい運動した。今日の勉強はもう終わりでいいですよ。
Trochę się pouczyliśmy, odpowiedziałem ci na jedno pytanie.
<laughs> お腹空いちゃい ました。
No to troszkę tak... O, i zrobiła się głodna.
うん、何 か 食 べれるものあったかな。
Ja już wiem, co to może oznaczać. Pójdziesz do kuchni, pokażesz mi, gdzie jest kuchnia.
<laughs>
A nie, ona wzięła tutaj.
いいもの見つけました。
Serio słodycze? Yy, o, dała mi.
食べち ゃおう。
Nie, nie chce mi dać. Sama sobie bierze, ale ham z niej. Hm. To za dziwna baba.
甘くて美味しい。
Jejku.
もう一本、やった。
Jeszcze jeden. A mimo, że dasz jakiegoś?
お？
No dla mnie, dla mnie, ja chcę jeść.
いいこと思いつい ちゃった。
Am, am.
あげる。うん。
Serio? To, że się zrespiłem w twoim domu, nie znaczy, że możesz robić takie akcje. Co, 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 co jest? Yy, nie, ja nie chcę tego jeść. Nie chcę, nie chcę. Nie jemy tego.
うん。
Nie chcę jeść. <laughs> Obraziła się chyba.
甘いもの食べたら喉乾いちゃったな。水飲もうっと。
<laughs> I mamy dwie ścieżki wyboru. Możemy popatrzeć na nią, a możemy tam popatrzeć na dół. Ja bym tam popatrzył na dół, bo to jest dziwne gapienie się na ludzi, jak piją. Więc wydaje mi się, że popatrzenie się w dół będzie lepszą opcją.
どうして机の下を見てるの？
No, po prostu nie chciałem się na ciebie patrzeć. Serio. <laughs> Karaluch!
無理無理無理無理。
<laughs> A się wywróciła.
あ、こっち来ないで。
Nie, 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 nie.
あ、ダメ。
Dobra, karalucha.
もう、お願い、なんとかして。
Y Zaraz go zabiję, spokojnie.
お願い。
Dziecino, nie bój się. Mogę albo na niego popatrzeć, albo na kubek. To ja wolę na kubek popatrzeć.
お、お願いします。な ん とかしてく ださ
No to mogę wziąć ten kubek? Halo? Zakrywamy. Kubek! Patrzymy się na karalucha. Odpędźmy go w takim razie. Ona się cała po prostu tu trzęsie.
い。
Uff.
もうどこか行ったみたいですね。
No, wybiegł gdzieś chyba pod łóżko.
おい、あ りがとうござ います。
Mogę po niego iść.
もう出てきませんように。
Przestraszyła się.
もう本当に怖かったです。
O Jezu, ale to wszystko jest infantylne.
見ち ゃ ダメ。
Co, co ona robi? Jest mokra? No i co? Nie jesteś...
びしょ濡れだよ。
Co, co jest?
着 替えな。
Nie jesteś mokra nawet. Jesteś pokojówką.
あ、あの、着替えたいので、あっち に行っ てきます。
Yy, dobra, ja nie będę zaprzeczał, wolę nie dostać demonetyzacji tutaj, więc bardzo mi odpowiada to, że to sugerujesz. Patrzę się w drugą stronę. No, tak, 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 tak! Miał być tak! Chcę się odwrócić w inną stronę. Powiem ci, że bardzo ładna szafa. To ja muszę przyznać. Jakby miło się całkiem na to patrzy. No i odwracamy wzrok. Nie patrzymy się na to, co ona robi. Jezus! Nie no...
あれ、あ、あ、外れない。
Serio? Ja ci nie będę pomagał w tym. Ja w tym nie chcę uczestniczyć. <laughs>
お願い。
Ja w tym momencie chciałbym włożyć jakiś widelec do kontaktu tutaj, bo palec widocznie nie działa. No to patrzę się na łóżko, bo to może się skończyć źle.
近くに。
Co jest? Co ona ode mnie chce? Um... <laughs> <laughs> Ja chcę zakończyć swoje istnienie. Co ja robię w tym anime świecie?
初めて。
Powiem wam, że to jest co najmniej niepokojące. Ja osobiście mam tego dość. Po prostu wychodzimy. Zostawmy to po prostu tak, okej?